Justyno, jesteśmy na tegorocznej edycji konkursu Polska od Kuchni, uroczysta gala rozdania nagród Złote Widelce. Oczywiście to ja jako gwiazda wieczoru miałaś okazję otworzyć niesamowite wydarzenie, niesamowitą galę. Powiedz, jakie utwory lub utwór wykonałaś?
Na chwilę obecną wykonałam utwór Fuego, ale przed nami jeszcze dwa inne utwory, będą to moje artystyczne. Pierwszy utwór Fuego to był utwór, dzięki któremu wygrałam czwarte miejsce podczas Eurovision Weekend w Finlandii i tak postanowiłam, że się pokażę z tej strony tutaj.
A jeżeli chodzi o laureatów, miałaś okazję przed chwilą część laureatów już poznać, którzy odebrali nagrodę przed chwilą na scenie. A twoim zdaniem, czy restauracje, które zostały w tym roku nagrodzone, czy w pełni zasługują na nagrody?
Och, myślę, że na pewno, bo inaczej by nie otrzymali tej nagrody, <laughs> ale muszę na pewno wszystkie po prostu sprawdzić. <laughs> Restauracje czy cateringi, no to są osoby, które zasłużyły na te nagrody, które naprawdę bardzo ciężko pracowały, żeby je otrzymać. Widać tutaj ogrom pracy został włożony, czy choćby nawet w filmiki reklamujące, więc myślę, że naprawdę każdy zasłuży na tą nagrodę z osób, które tu są.
A czy już miałaś okazję posmakować tych niesamowitych potraw, mając na uwadze, że wiele restauracji w dniu dzisiejszym wystawia się i częstuje oczywiście i potencjalnych i jurorów z kapituły tegoże konkursu, jak i zarazem innych laureatów i innych kandydatów, którzy brali udział w tym konkursie. No, a nie wszyscy oczywiście otrzymali te nagrody.
Jeszcze nie, ponieważ jako wokalistka praktycznie nic nie jem przed występami, więc wolałabym tego nie robić, ale na pewno po wszystkich występach będę próbowała wszystkiego, co tutaj jest.
I ostatnie pytanie, jakie masz plany zawodowe na najbliższy okres?
Gale, imprezy, plener się zaczyna, więc będzie na pewno tego coraz więcej.